Chyba tutaj z Rewy, z tego miejsca to pierwszy raz nadaję, więc poczekam, aż ktoś wpadnie tutaj i mi powie, jaka jest jakość tego live'a. A tym, którzy wpadną to później, to powiem, że jestem w Rewie i jest bardzo fajnie. Belona jest, jest jej nawet sporo, muszę powiedzieć, odprowadza bardzo fajnie. Natomiast z gryzieniem trochę gorzej. <laughs> Ja z racji na to, że mamy takie zasady, że zawsze pierwsza ryba w danym roku kalendarzowym z danego gatunku jest wypuszczana, no to pierwszą belonę wypuściłem, a dodatkowe dwie na kolację mam w podbieraku. Yy, tak to wygląda. Słuchajcie, w ogóle ja zapomniałem dwie czy trzy, nie, dwie chyba. <laughs> O, tak to wygląda. Dobra, o jest, Krzysiu jest. Krzysiu, to od razu powiedz mi, jak to wygląda z tym, yy, o, biały wykop, o, o znów ry, wy, wyrabia ryby, tak. Powiedzcie, czy jest ok jakość, bo jestem, słuchajcie, no trochę daleko od brzegu, a ostatnio ta jakość była kiepska, pomimo tego, że byłem blisko Rewy, nie? Będzie smażone. Do, do, dobra, biały wykop, powiedz lepiej, <laughs> jaka jakość jest tego, bo nie wiem, czy, nie wiem, czy, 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 aha, że niby okej, dobra. Słuchajcie, jestem w Rewie, na zaproszenie Adama Cempel. Tu Adam normalnie, oj, oj, nie? Cały dzień przewrócił mi do góry nogami, bo dzwoni, jest na wodzie, jest ryba, jest glada, przyjedź z kajakiem, przyjechałem z kajakiem. Oczywiście wam pokażę, bo co ja tutaj mam z tyłu w kajaku, zobaczcie, takie coś, no nie, takie coś miałem, o, może być, no nie, no może być, pewnie. Słuchajcie, miałem browary dla nich, ale chłopacy się zmyli, znaczy się, jak ja wodowałem kajak, oni byli na torpedowni, jak ja tutaj sobie popływałem trochę za tą beloną, to oni, o to, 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 to <laughs> oni się zmyli. E, dobra, słuchajcie, trzeba im to wybaczyć, natomiast Adam, normalnie masz minusa. Następnym razem Adam i Michu, rzućcie mi wcześniej informację co jak. Dobra, słuchajcie, teraz tak, w Rewie, jak to jest z tą beloną? Belona jest, jest bardzo często mi odprowadza, widać ją też tutaj. Ja łowię tutaj gdzieś tak w okolicach tego rezerwatu. Natomiast słuchajcie, do południa pływałem tutaj dużo. Znaczy do południa, nie, do południa nie. No jak zacząłem pływać, to była gdzieś tak dwunasta pierwsza. I bardzo dużo jednostek, muszę powiedzieć, pływało tak crazy, mega, tak blisko tutaj tego ujścia rzeki, nie? No i ja pływałem oczywiście dalej. Nagrywam dla was też filmik o tej aplikacji, którą robimy. Wyście się wcześniej pytali, co z tą aplikacją, czy ona jest moja. Nie, ona nie jest moja, ona nawet nie jest tych moich uczniów. Myśmy to tylko testowali. Myśmy to testowali i ja z racji na to, że lubię wspierać takie inicjatywy, które są niekomercyjne, no bo tam nie ma żadnych reklam, ona jest za darmo i tak dalej, no to, to, to jest świetna rzecz, tym bardziej dla nas, dla wędkarzy, nie? Także cały czas ją cisnę i tutaj robię, a dla was będzie najprawdopodobniej za jakiś tydzień dostępna. Mówię o tej inforybce, nie?
No i słuchajcie, wracam do tego. Ja jestem, nie wiem w sumie jak daleko, bo na tej mojej echosondzie, którą mam, zobaczcie, tutaj wiele ja sobie nie zobaczę, natomiast mam tego chirpa i on jest bardzo fajny, pokazuje bardzo fajne dno. U góry mam, zobaczcie, naszą, o tak może lepiej, kurczę, odbijają się te wszystkie brudy. U góry mamy ten nasz, jak żeśmy tutaj, jak pływałem sobie tutaj za tą beloną, sobie nawet zaznaczyłem, że tam, jak rzucałem z daleka, to że tam, że, że tam coś było. Natomiast słuchajcie, no tam mamy ten rezerwat. No i tam było bardzo dużo tych jednostek. No i w pewnym momencie policja przyleciała, no i zaczęła trzepać te jednostki, normalnie na kogutach, nie? No i się pozmywali wszyscy i może i dobrze. No, mnie, no, nagrywałem do was film, słuchajcie, o tej aplikacji, <laughs> mnie w pewnym momencie mocno tam ściągnęło. Natomiast no, wędka była z wody wtedy wyciągnięta, ale no chłopacy do mnie nie podpłynęli. W sumie nawet chciałem, bo sobie myślę, kurczę, podpłyną, będzie ciekawszy film, nie? No, o, widzę, dużo ludzi wlazło, teraz to wam pokażę. Słuchajcie, ja tutaj jeszcze będę długo, nie? Natomiast coś, coś już mam, o zobaczcie, coś już mam, o, ha, ha, ha. Coś już jest, także wstydu nie ma. E, nie pomyślałem, słuchajcie, o tym, jak te ryby przechowywać na tym kajaku. E, bo zobaczcie, bo z tyłu, tu w moim, mojej przechowywalni mam takie coś. Oczywiście to nie dla mnie, tylko dla was. Jak mi tutaj podpłynie ktoś do mnie przybić piątkę, to oczywiście dostaję browary. No i w podbieraku wrzucam te ryby. No chyba nawet nie głupio, bo zobaczcie, one tak trochę tam trochę tak pływają w tej wodzie, więc, więc może, może nie będą aż takie trafione od tego ciepła, nie? Bo jest ciepło. Słuchajcie, temperatura wody tutaj w Rewie, już patrzymy, zresztą to wam też pokażę, zobaczcie, no teraz mam, mamy full wypas, to mogę takie coś wam pokazać. Zobaczcie, tutaj jest akurat płytko, bo cały czas nas znosi. Mamy szesnaście przecinek sześć stopnia, ale ja wam pokażę, może taka kombinacja będzie, będzie ciekawsza. Zobaczcie tutaj, jak to, jak to dno wygląda. Tutaj mamy zwykłe te echosondy, dwadzieścia, co tu mamy, tak, dwieście herców i siedemdziesiąt, a teoretycznie szerzej robi ta wąsko. A i fajna rzecz, mogę to dotykać rękami i palcami i wszystkim, kurde, i to się tutaj nie przełącza. A wiecie, jak miałem wcześniej e, dipera, to wystarczyło lekko tutaj tą słoną wodą i to się wszystko poprzestawiało. Tutaj bardzo fajnie to jest zrobione. O, jest łuska belony, czyli jednak ryba była na tym kajaku. Zresztą łapy już mam też brudne.
Dobra, dwanaście woltów, a niech mi ktoś napisze, do ilu volt można zjechać na tym, na akumulatorze, bo akumulator mam nowy i nie wiem, a echo jest wodoporne, jak będzie wrotka, jest, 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 do tam jednego metra i pół godziny, nie, także spoko. Ile mogę zjechać z woltażem, weźcie mi powiedzcie. Wy się na tym znacie, ja może, nie, może niekoniecznie, nie? No ale mamy, zobaczcie, echosonda jest, zainwestowany, a w tym roku zainwestowane na maksa, nie? No i będzie jeszcze ta radiostacja, słuchajcie. Radiostacja, nie powiem, by się przydała, nie? Bo jak tutaj no ta policja sobie tak krążyła, podejrzewam, że fama gdzieś tam wcześniej już może nawet poszła na radiu, że oni tutaj są. Ja też będę miał to radio włączone, także wiecie, jak coś ciekawego będzie na tym radiu, co będę mógł upublicznić, to wy to będziecie też słyszeć na, na filmach. Wczoraj, bo żeście się też pytali, wczoraj był live z Gdyni, bo w Gdyni miałem szkolenie z radiooperatora morskiego. Muszę, tak, tak już jeden egzamin taki międzynarodowy zaliczyłem, teoretycznie już mogę używać tego radia, natomiast żeby to radio zarejestrować na siebie, to będę musiał przejść dodatkowy egzamin taki w Polsce. No bo jesteśmy w Polsce, a w Polsce jest zawsze jakoś inaczej, nie? Dobra, słuchajcie, fajnie, fajnie, ja się cieszę, są rybki. Będzie z tego najprawdopodobniej film, natomiast nie wiem, czy w środę, bo w środę będzie zarąbisty film o bezpieczeństwie nad wodą. Mam ekspertów, także nie tylko ja będę gadać na tym filmie. Wiecie, Morska T V, edukacja musi być, nie? No a zobaczcie, słoneczko jest, jest bardzo fajnie. Na tym kajaczku to lornetki konkretnie brakuje. Jak foki się będą opalać topless i nic nie będzie brało. <laughs> Nie, słuchaj, to wtedy wbijasz normalnie tym kajakiem na plaży. Tam nie, nie, gdzie tam lornetka, oczy męczyć, nie? No. <laughs> Trzymajcie się, papaśku. A ja idę dalej łowić, no bo jeszcze trochę do kompletu mi brakuje, nie?